Cześć, z tej strony Artur, zapraszam Was na kolejny odcinek unboxingu. Tym razem padło na model marki Italeri. Ciężarówka z okazji 80-lecia D-Day. Jest to model GMC, 2,5 tony, napęd 6x6. Trafił w moje ręce w sumie przypadkowo, spodobał mi się ten model. Prezentuje się on w ten sposób od boku. Z tyłu jest pusta dykta, może nie dykta, karton. Nie ma tu nic ciekawego, jest dosyć cienki. Myślę, że nie ma tutaj za wiele wyprasek w środku. Jest arkusz kalkomanii, który pozwala na pewnie wybór oznaczenia jednej z dwóch wersji. No tu się prezentują dwie opcje wyboru kalkomanii i komisyjne otwarcie następuje, bo jest zaklejone. I zobaczymy, co się kryje w środku tego pudełka. Już sama waga tego wskazuje na to, że nie będzie tam za wiele elementów, ale chciałbym zobaczyć, jakiej to jest jakości i czy faktycznie model wydany z okazji 80-lecia jest wart jakichkolwiek pieniędzy. Chociaż co do marki Italeri, to raczej nie powinno być problemu, jeżeli chodzi o ich jakość. Widzę, że tu jest kilka instrukcji, odłożę na bok. Później się nią zajmiemy. Widzę, że są dwie wypraski. Dwie wypraski, elementy przezroczyste. Przyjrzymy się bliżej oczywiście każdej z wyprasek. Tych elementów przezroczystych nie będę wypakowywał, ich za dużo nie ma, co tu dużo mówić. No są dwie boczne szyby, albo to jest szyba boczna. W sumie dziwne, bo to są dwie boczne szyby. Jest szyba na tył i to jest chyba jedna szyba O, widzę, że już mam wybrakowany model. Z tego, co właśnie widzę w wyprasce, bo coś mi się tu nie zgadzało i brakuje tu elementu przezroczystego na drugą szybę przednią. Jest tylko na reflektory, tylnia szyba, boczna, przednia i przednia jedna i dwie boczne. Nie ma drugiej szyby naprzód. Także nie wiem, czy to jest gdzieś w kartonie. Nie, karton jest pusty, czyli trafiłem na jakiś wybrakowany element. Trzeba będzie kombinować, coś docinać. No niestety czasami tak się zdarza. No widać nawet tu jest element po wyłamaniu. Trzeba będzie coś kombinować, żeby mieć tą drugą szybę, ewentualnie obie zrobię z jakiegoś innego elementu, z innych elementów przezroczystych. Co do wyprasek, są dwie, nie ma ich dużo. Widzę, że są figurki. Już Wam prezentuję, tak się prezentuje pierwsza wypraska. Mamy budę w niej. Widzę też, że jest podwozie, spód naszej ciężarówki. Są elementy też odwzorowane właśnie desek. Ma imitować deski. Przerzucę, ona powinna być chyba, chociaż dziwnie jest ta wypraska zrobiona, bo tu są elementy do góry nogami, tu już są prawidłowo, tu jest w poziomie. Także ciężko będzie uchwycić to tak, co jest co. W sensie nie co jest co, tylko po prostu orientację części w wyprasce. Tak jakby dosyć chaotycznie są drzwi i właśnie do tych drzwi są szyby, a tu do przedniej, do kabiny nie ma jednego bocznego szkła. W sensie plastiku, elementu plastiku. Co do jakości tego plastiku, no to czuć, że jest on dosyć taki, nie jest to najwyższa półka, no to czuć, ale to też nie jest jakiś najdroższy model. Jest to skala 1/35. Jest paka zamykająca, klapa zamykająca pakę. Układ wydechowy widzę, też tu jest jakieś łańcuchy, jest też figurka żołnierza. Nie wiem, czy będzie więcej niż jeden, bo to chyba jest kierowca. Widzę, że jest w pozycji siedzącej, jest kask. Też karabin na dach kabiny.
Deska rozdzielcza też w sumie się wydaje taka dosyć zdetalizowana. Są tam zegary. Jestem ciekaw, czy na kalkomanii będą zegary, czy trzeba będzie je ręcznie ogarniać, w sensie malować ręcznie. Mam nadzieję, że nie. No i druga wypraska to już są elementy zawieszenia, w sumie koła. Też widzę jakieś kanistry, baki. Tak jest cały układ w sumie zawieszenia w tej drugiej wyprasce. Elementów widzę, że nie ma za dużo. Jest wał korbowy, osłona na przód. Całkiem, całkiem dobrze to wygląda. Nie wygląda to zbyt skomplikowanie. Wydaje mi się, że podczas składania uda mi się to złożyć podczas jednego filmu. Raczej na ten model nie będzie podziału na części. Ewentualnie będzie tylko podział na składanie i na malowanie będzie osobny odcinek, bo malowanie trochę zejdzie na pewno, a co do składania, no to raczej wątpię, żeby tu było tyle detali, żeby to trzeba było dzielić na części. Szybka, łatwa, przyjemna raczej budowa będzie. Jest tu nawet logo producenta Italeri, Made in Italy, włoska jakość. Mam nadzieję, że nie Alfy Romeo. Także będę budował, będziecie mogli to obserwować. Mamy kalkomanię. Zobaczmy, czy są zegary na kalkomanii. Nie, widzę, że nie ma zegarów, czyli interpretacja własna tych zegarów, ewentualnie jakieś się dokupi imitacje zegarów. Są tylko oznaczenia amerykańskie i to tyle, jeżeli chodzi o wzory kalkomanii. I instrukcja, skala 1 do 35, czyli taka dosyć nietypowa jak na pojazdy ciężarowe. Ogólnie samochodowe. Samochodowe raczej wydaje mi się, że są w 1,24, 1,25 głównie. 1,35 to takie, no nie wiem, ciężko mi też powiedzieć. I tak, jest wersja B, czyli gdzieś też jest wersja A. Ale przejdźmy na razie przez instrukcję. No instrukcja jest dosyć oczywista, raczej przejrzyście, wszystko jest opisane. Jest też kolorystyka wypisana, sugestie kolorów, jest to pewnie oznaczenie producenta, tak, farby Italeri, czyli będzie można skorzystać z zamienników. Jeżeli ktoś nie posiada w palecie swoich farb kolorów Italeri, no to zawsze będzie można też wejść nawet na moją stronę i zobaczyć zamienniki tych farb.
No i tak jak mówiłem, jest tutaj informacja w instrukcji, jak powinna wyglądać ramka wypraska z elementami przezroczystymi i w mojej brakuje tego elementu 93. Mam tylko 94, 93 gdzieś zaginęła, także albo zrobię po prostu w ogóle bez szyb, albo trzeba będzie myśleć właśnie nad zamiennikiem, żeby i ta, i ta była z jednego materiału, a nie tak, że jedną zrobię z zestawowej szyby, a drugą po prostu dorobię z jakiegoś innego materiału, żeby to też było jakoś spójny wygląd miało. No, wszystko jest krok po kroku opisane. Części też nie ma dużo, nie będzie jakiegoś tam komplikowania budowy, jeżeli chodzi o ilość elementów. Nawet widzę, że tutaj nie ma chyba nawet silnika, z tego co widzę. Czy jest tylko zawieszenie, jakiś tam układ jezdny, a silnik nie. Tak, silnika w ogóle nie ma. Także duża część takiej, jeżeli chodzi o budowę modeli samochodów, no to już odpada samym tym, że właśnie nie posiada w zestawie silnika. Myślę, że jeżeli byłby tutaj silnik, no to spokojnie jeszcze z jedna, dwie wypraski musiałyby być. No i tak jak wspominałem, jest wersja B, no to musi być też wersja A. Jest tu wersja A z oznaczeniem na kalkomanie, jakie powinny być oznaczenia. Też jest na szybie flaga amerykańska. No są też nazwy kolorów farb, także nie powinno być problemów z dobraniem kolorystyki. Podejrzewam, że takie same nawet nazewnictwo ma Tamiya, jeżeli chodzi o swoje kolory. Jeżeli nie dokładnie takie same, no to na pewno podobne. Olive Drab jest na pewno w palecie Tamiyi. Także całkiem sympatycznie się ten model prezentuje. Poza tym brakującym jednym elementem już na dzień dobry, no to wydaje mi się, że będzie się go sklejać całkiem przyjemnie. Możecie dać znać, co sądzicie na temat jakości modeli Italeri. A ja zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. Cześć!